Młot udarowy P R W G dwa D to profesjonalne narzędzie znajdujące szerokie zastosowanie w firmach budowlanych, szczególnie w pracach remontowo-budowlanych, montażowych i modernizacyjnych. Przy użyciu różnego sprzętu można młotem wykonać wiele prac, na przykład wyburzenia ścian, stropów i podłoży, przebijanie otworów w ścianach i stropach, dłutowanie brust i rowków pod różnego typu instalacje budowlane, wykuwanie elementów konstrukcji stalowych w podłożu na przykład betonowym, ceglanym i tym podobne. Nowoczesne rozwiązanie konstrukcyjne młota zapewnia mu dużą wydajność podczas kruszenia materiałów budowlanych, dzięki energii uzyskiwanej podczas pojedynczego uderzenia, aż dwudziestu dżuli. Młot posiada wysokowydajny pneumatyczny mechanizm udarowy, który może wytwarzać tysiąc czterysta pięćdziesiąt uderzeń na minutę. Ergonomicznie ukształtowana rękojeść główna oraz rękojeść dodatkowa z miękką okładziną, soft grip, którą można zamocować w dowolnym położeniu, sprawiają, że młot można pewnie trzymać oburącz podczas pracy. Zapewnione jest również wygodne trzymanie dla osób leworęcznych. Młot wyposażono w szybko mocujący uchwyt S D S Max, umożliwiający błyskawiczną wymianę narzędzi roboczych. Jeśli poszukujesz dużego, profesjonalnego młota o dużej energii pojedynczego uderzenia, idealnego do prac wyburzeniowych, to młot P R W G dwa D jest właśnie dla Ciebie. Celma oferuje także szeroki wybór wierteł, grotów i dłut do młotów. Produkty dostępne u dystrybutorów oraz w sklepach w całej Polsce.